Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy montować brakujące apy do Sentinela, czyli A P A trzy i A P A cztery. Zapraszam do oglądania, zostawcie suba, łapkę w górę, no i komentarzyk. Idziemy na razie do urzędu po wypłatę z frakcji. Nie spodziewałem się, że tak szybko będziemy montować kolejne dwa upy. W dalekiej przyszłości już będziemy montować lampki. Raczej to będzie w planach jako kolejny odcinek. No i co, no po lampach na pewno będą jakieś L P G, szybki, już takie pierdółki po prostu. Jeśli będzie starczyło, to może A B S-a zamontujemy, ale wydaje mi się, że może nam nie starczyć. Ostatnio wrzuciłem funny moment z Sandów i nie wiem, czy będziemy wrzucać teraz po prostu znowu jakieś krótsze te funny moments, czy może jednak yy, przyciśniemy, że te funny moments na przykład kolejne by weszło za grubo, tak może w wakacje, jak, jak będą klipy wystarczające i wtedy tam wyjdzie trochę tego funny moments, a tak to, to wiecie, my sobie wszystko. Na chwilę obecną raczej wam nie przedłużam, tylko widzimy się już u tunera.
Five minutes later.
Dobra, dojeżdżamy sobie do tunera, znaczy tuner mamuta. Ciekawe, czy się zorientuje, że jestem. Czekamy, może się obudzi, miejmy nadzieję. Najwyżej pojedziemy do innego, chyba ktoś jeszcze jest. Eee... Jeszcze jest na L S Market. A przyjechałem tutaj, bo tu miałem najbliżej.
O! No i koniec. No i koniec challenge'u.
Dobra, chyba pojedziemy po prostu na L S Market. Tam do tunera, bo tutaj ten tuner to awczy stoi, nie wiadomo, czy nawet nie zauważył. Napiszemy do Nywy Myny. Jadę do C B. Jedziemy na L S Market.
O kurwa, monitor się rozjebał.
O kurwa. Chciałem zapłacić, no ale pojechał, no to nie zwróciłem uwagi na nick. No nic, nie przedłużając, jedziemy.
A little longer than a few minutes later.
Dobra, no i co, dojeżdżamy sobie do tunera. Kupimy mu trzy i cztery. Walniemy to, co trzeba. To jest sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset. Dobra. To mamy już fupika w tym. Kacku, zaraz podpytamy, ile kosztuje A B S. Podpytamy. siedemset K. Okej, dobra, to nie bierzemy. Weźmiemy tylko ogranicznik.
Dobra, to ustawimy sobie upiki. Skręt na plus cztery, minus trzy, wszystkie koła, plus pięć. Kuźwa, ale to nisko siedzi teraz. O, człowieku. A, to siedzi teraz. Zobaczmy, jak to wchodzi w zakręt. Mo-, może nie przy takiej prędkości, trzeba to przetestować przy większej. No trochę mu brakuje jednak przy tej prędkości jeszcze tego zakrętu, ale to gdzie wy, wy nauczyć nim jeździć tak naprawdę. Skręca na pewno lepiej niż skręcał. Więc ja dziękuję bardzo za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się na kolejnych. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika. Trzymajcie się.